E, witamy serdecznie siódmego marca. E, w imieniu całego zespołu chciałbym złożyć e, życzenia wszystkim paniom, wszystkiego co najlepsze, e, zdrowia, szczęścia, no i oczywiście e, najładniejszych, najpiękniejszych, wymarzonych mężczyzn w waszym życiu. E, słuchajcie, drogie panie, e, z okazji waszego święta e, od ósmego do piętnastego marca bardzo prosty konkurs. Należy wejść na stronę, przesłuchać piosenki, które są dostępne na stronie i oczywiście powiedzieć, która i dlaczego Wam się podoba, zostawiając komentarze pod tym filmem. Do wygrania będą trzy płyty Hi-Fi Kobiety Kłamstwa Rozstania. Ja również przypominam, że ósmego marca mamy również urodziny zespołu, drugie urodziny. Dziękujemy za życzenia, jakby, jeżeli się w ogóle pojawi oczywiście. No i e, czekajcie, już niebawem pierwszy teledysk grupy Hi-Fi. E, też czekamy na wasze komentarze, powiecie, co wam się podoba, co wam się nie podoba, a my zrobimy wszystko, żeby następny teledysk był jeszcze lepszy. Dziękuję i życzę e, udanej zabawy. Po piętnastym sprawdzamy e, komentarze i zobaczymy, kto będzie miał szczęście i wygra płytę. Pozdrawiam, dziękuję, Krzysztof Tatarczuk, cześć.